Tym razem już jestem na końcówce dzisiejszego Marszu po zdrowie. I ten Marsz po zdrowie dzisiejszy troszeczkę trzęsie, no ale wybaczcie mi Państwo, że trzęsie, bo filmuję z ręki. Dzisiejszy Marsz po zdrowie obfitował w najprzeróżniejsze <clears throat> ciekawe rzeczy. Pierwsza grupa tematu to było odetchnięcie lasem, świeżym powietrzem, nacieszenie się tym. Druga grupa tematyczna to było pofotografowanie paru fajnych rzeczy. Tutaj mam aparat właśnie fotograficzny i aparatem sobie pofotografowałem. Przypomniałem sobie stare, dawne czasy, <clears throat> jak zajmowałem się fotografią, sobie pofotografowałem. Naprawdę mi to sprawiało po prostu fotografowanie. Trzecia rzecz, która była, to z grupą, którą szedłem, jednej z uczestniczek bolał bark, więc zrobiłem taką na szybko terapię w lesie, w warunkach naturalnych tego barku. No i się okazało, że udało się zmniejszyć dolegliwości bólowe o 30% na żywo. Natomiast przed chwilą ta sama uczestniczka mówiła, że z tym barkiem jest dużo lepiej. Mniej więcej po 15 minutach od tamtego momentu, może 20, więc cieszę się bardzo z tego, że tej uczestniczce pomogłem, że będzie miała dużo mniejsze dolegliwości bólowe, aniżeli przed rozpoczęciem. Czyli jak wtedy było 30% na żywo, no to w tej chwili liczę tak 40-50% udało się zredukować poziom bólu, ruchomości, także to jest ogromny sukces, jeżeli po takiej jednej krótkiej terapii udało się coś takiego zrobić. Drugi temat i trzeci temat i czwarty, bo to były trzy tematy. Czwarty temat to zrobiłem sobie taki malutki trening formy i przeszedłem sobie na rękach. To wszystko, co było, to z racji tej, że no tutaj elektronika jak zawsze mnie zawodzi, więc nie obyło się tym razem. Musiałem wszystko nagrywać nie na żywo, tylko na filmy, więc jeżeli uda mi się obrobić, pokażę Państwu, jak dzisiaj sobie przeszedłem na rękach jakiś tam odcinek. To było chyba 9 metrów nawet. Także ładnie to wszystko było. Dzisiaj mieliśmy taki troszeczkę pośpiech, się nam spieszyło, więc no nie wszystko poszło jeszcze dokładnie tak, jak się chciało, ale udało się przynajmniej 80% założonych planów na dzisiejszy marsz zrealizować i to fajnie. Teraz powolutku dochodzę do samego tutaj końca tego swojego marszu. Cieszę się tym widokiem, cieszę się tym napływem energii, którą doładowałem swój organizm. No i z tym napływem energii właśnie mi przychodzi cały czas do głowy to, że to, czego najwięcej naszym pacjentom, to znaczy moim pacjentom brakuje, to jest właśnie takiej troski o regenerację organizmu. Wszyscy jesteśmy zabiegani pracą, zarabianiem pieniędzy, I to nas niszczy. Bardzo często się okazuje, że komuś dobrze firma prosperowała, tu znienacka jest no, na granicy plajty. Nie bardzo są jakieś tam relacje międzyludzkie w pracy. To wszystko nas dołuje, deprymuje. Z fajnego człowieka stajemy się takim zdołowanym, prawie na granicy depresji. A tu trzeba być, jak to się mówi, świeżym, wypoczętym, więc żeby być świeżym, wypoczętym, no to zalecam to, co ja dla siebie robię, czyli trampeczki do lasu. Można sobie pobiegać, można sobie pochodzić. Ja w tej chwili sobie chodzę, jestem cały szczęśliwy z tego, że chodzę tutaj po drodze. W poprzednim filmie Państwo zobaczą, że ktoś tam jechał na rowerze. Z kolei jak żeśmy szli, tego żeśmy nie nagrywali, no to tu równolegle był bieg z psami. Także jakieś tam no, takie no, zawody to trudno, no zawody na 10 km, tak, bieg z psem, tak, no i pies biegł, właściciel psa biegł, pies na smyczy i to wszystko fajnie się tak rozwijało. A najpiękniejsze są, proszę Państwa, te widoki. Teraz słońce fajne świeci, to pewnie będziecie widzieli to wszystko. O, tak, tak, ja może to inaczej ten aparat wezmę, żeby mnie było nie widać więcej tej przyrody. Zobaczcie, tu fajnie jest. Tak, tu, zieleń, piękna, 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 fajne. Wszystko wypoczywa, wszystko jest fajne, super. Także jest rewelacja. Oczywiście słońce świeci po oczach, daje się troszeczkę we znaki, ale ze wszystkim sobie poradzimy. Najważniejsze jest to, że człowiek odpoczywa, regeneruje się i nabiera sił na najbliższy tydzień, a najbliższe dni tygodnia obfitują u mnie w niesamowite rzeczy, ponieważ w tej chwili ukończyłem już kurs wideo, to jest poradnik ćwiczenia równowagi, tak? Te ćwiczenia równowagi, poradnik jest przeznaczony dla osób, które mają problemy z bólami, z kolanami, z kręgosłupem, ze stopą i tam jest ponad 20 parę lekcji, tak? Ponad 20 lekcji, 19 lekcji, to z tego co pamiętam, to są normalne ćwiczenia, od takich najprostszych, elementarnych do troszeczkę bardziej zaawansowanych. Natomiast pozostałe tam, nie wiem, 4 czy 5 czy 6 lekcji to są dodatkowe takie bonusy, e-booki, czyli dodatkowe jakieś takie treści za darmo, żebyście mieli troszeczkę szersze spojrzenie na całą rzeczywistość. No i to jest taki film, który już jest przeznaczony do sprzedaży komercyjnej. Dostępny jest u mnie na mojej stronie internetowej pasjonatruchu.pl w poradnikach, tak? Tam znajdziecie sobie taki poradnik ćwiczenia równowagi.
Kolejny poradnik, który mam w zamyśle zrobić, to będzie poradnik, jak nauczyć się chodzić. I zrobimy sobie naukę chodu od podstaw. I kolejny poradnik to będzie taki poranny rozruch. Tylko się zastanawiam, to napiszcie mi w komentarzu, jak lepiej by było, czy zrobić 10 takich ćwiczeń, czy zestawów ćwiczeń, powiedzmy na 10 dni, czy ambitnie zrobić 30 dni i będziecie mieli na każdy dzień oddzielnie jakiś taki zestaw ćwiczeń. Na 10 dni, czy tam na 7 dni, powiedzmy na tydzień, no to jest to proste do wykonania, bo to nie wymaga dużo czasu. No na miesiąc czasu to jest 4 razy więcej czasu, więc to kilka dni, może kilkanaście dni trzeba to wszystko nagrać, obrobić, zaprezentować, żeby to w miarę ładnie wyglądało. No i potem opublikować to trochę czasu zajmie, więc możecie napisać, jak wy byście woleli, czy wziąć sobie kilka takich poradników, powiedzmy tygodniowych, kupić powiedzmy tam 10 dni, czy tam 10 filmów, czy tam 7 filmów i jak ktoś będzie chciał sobie dokupić, no to taki dziesiątek można wtedy 3, 4, 5, czy nawet 10 zrobić. Natomiast no, druga koncepcja to jest 30 takich filmów w jednym pakiecie i tak czy tak to można sobie też będzie wtedy na spokojnie ćwiczyć albo z dostępem do platformy cyfrowej, albo na pendrive'ie, gdzie włączamy do komputera i możemy sobie ćwiczyć. To będzie i tak, i tak, taki zamysł jest na przygotowaniu. Więc dużo się, proszę Państwa, tutaj dzieje. Kolejna rzecz, to przygotowuję no, kolejną edycję kursu masażu. To będzie 3-4 sierpień w Toruniu. Więc jeżeli ktoś chciałby się nauczyć masażu, bo to jest kurs masażu dla potrzeb własnych i automasażu, czyli nauczyć się masować się u kogoś albo siebie. No oczywiście zapraszam. No i parę innych rzeczy się dzieje. Uczę się tej elektroniki, bo ta elektronika mnie, proszę Państwa, cały czas zawodzi, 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 więc chcę być no, na tyle dobry, żeby mnie nie zawiodła. Wczoraj miałem jako przykład problem z wyłączeniem iPhone'a. Cały dzień na tym siedziałem, żeby wyłączyć iPhone. Nie mogłem. Mój syn wziął to przy mnie. Pyk, pyk, wyłączył. No i pytanie, jak on to zrobił. Dzisiaj musiałem podobnie wyłączyć iPhone'a. Się okazało, że nie dało rady. Dzwonię do syna, a syn mówi, że trzeba przycisnąć. Tak jak tutaj, przycisnąć, o, przycisnąć i przesunąć 2 cm w prawo ten przycisk. Przycisnąć, przycisk w prawo, 2 cm. Tego przesunięcia w prawo mi zabrakło. Ja mogłem klikać, jak się mówi, pół roku i nic by nie było. Ten telefon zniszczył tego klikania. A tak, wystarczyło tylko przesunąć 2 cm. I takich sztuk, które trzeba zrobić w elektronice, to jest cała masa. No i się trzeba tego nauczyć na pamięć. Pamięć, jak wiadomo, jest krótka. To, co się dzisiaj człowiek nauczy, jutro zapomina, albo jeszcze szybciej zapomina. No i potem od nowa się musi uczyć i tak dalej. No ale to ja w tych tematach no siedzę, muszę być biegły, więc po prostu się uczę, powtarzam, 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 aż w końcu opanuję.
No i powolutku dochodzę już do końca tutaj osiedla. Już ulice tutaj widać, ale nadal są tutaj z tyłu za mną piękne widoki. Jak patrzymy przede mną, to tu już jest ulica, tam nic tam pięknego nie ma, ale za mną są piękne widoki, także szkoda, szkoda tutaj, że jest koniec tego wszystkiego, ale jeszcze troszeczkę do samochodu mam czasu, więc troszkę mogę przejść. Coście tutaj napisali, może się uda mi rozczytać, fajnie. Mieszkam w Ameryce. Proszę Państwa, dla osób z Ameryki też pomyślałem i będą kursy online i poradniki online. Ten poradnik, o którym mówiłem, jak nauczyć to ćwiczenia równowagi, no to jest dostępny na platformie cyfrowej i to można w Ameryce również wykupić i oglądać. Dostajecie dostęp poprzez hasło. Jeszcze pracuję nad tym, bo nie ma możliwości dokonywania płatności z Ameryki do Polski, ale pracuję nad tym z bankiem i jak taka możliwość będzie udostępniona, to wtedy z całego świata, nawet z Japonii, w jenach czy tam w czym, jak to będzie chciał zapłaci, bank elektronika to wszystko przetransponuje na polskie pieniądze, do mnie wpływają na konto złotówki, a każdy płaci w walucie takiej, jakiej tylko po prostu zechce. No i to jest właśnie ta potęga elektroniki, tylko no mówię, trzeba to opanować i no być w tym biegłym. No, a człowiek się w tym biegłym nie jest, inne osoby się nie znają, więc to idzie tak troszeczkę w zwolnionym tempie, ale idzie do przodu. Ja przypuszczam, że 2 tygodnie do miesiąca powinien być opanowany temat płatności zagranicznych i wtedy będą to produkty cyfrowe, które będziecie mogli bezpośrednio na platformie cyfrowej oglądać. Jest to, jak to się mówi, zrobione w języku polskim dla płatności polskich, ale mniej więcej za miesiąc już powinno być dla całego świata dostępne do płatności całą walutą, tak, dowolną walutą, także jak to tam chce. Dobrze, no widzę tu nawet wzrok mi się poprawił. Widziałem antychrysta na lotnisku. No to dobrze, że ktoś widział antychrysta na lotnisku. Dobrze, antychryst jest bardzo, bardzo chudy, ma bardzo długie brązowe włosy, nie ma zarostu na twarz. Proszę Państwa, no, tak wygląda antychryst, niech tak wygląda. No, mnie ten antychryst tam niewiele interesuje, ale kogoś to interesuje, no to zobaczył, super. Tak, co tutaj dalej? Fałszywy prorok jest bestią z morza, ponieważ jego logo to coś tam 13, hebrajska litera mem, tak? Proszę Państwa, to co tutaj no, ten autor tego opisu mówi, no to tak mi brzmi, jak to ostatnio oglądałem jakieś tam filmy takie, że gdzieś tam ktoś w jakiejś jaskini, ktoś coś tam zobaczył, tam trzeba było tu przesunąć, tam przesunąć, tam jakąś literkę wstawić i tak dalej. To wszystko na filmie fajnie wygląda, W rzeczywistości, proszę Państwa, to wygląda troszeczkę inaczej, bo jeżeli ktoś jest pozytywnie nastawiony do innych osób, daje tym innym osobom miłość, to tutaj antychryst, ja uważam, że tam niewiele zdziała, tak? Ponieważ jeżeli myślimy w kategoriach antychryst, nie antychryst, to mamy moce dobra i zła. Moce dobra i zła cały czas ze sobą walczą i ostatecznie dobro zwycięża, więc po prostu jeżeli my tworzymy dobro, czynimy dobro innym, to mamy za sobą potężną, potężną siłę, która to dobro wspomaga. Oczywiście na drodze jest mnóstwo najprzeróżniejszych przeszkód, ale przeszkody są po to, żeby je pokonywać, tak? Tak jak ja. Chciałem chodzić na rękach, zaczynałem od tego, że problem był ze staniem na rękach przy drabinkach, bo kręgosłup mi bolał. No ale postanowiłem, że będę chodził na rękach i dzisiaj przyszedłem na rękach 9 metrów, tak? To jest powiedzmy niewiele, bo powinienem przejść 20, tym się nie przejmuję. Za jakiś czas przejdę 20, to może w te wakacje, tak? Bo czuję się dobrze, wszystko się fajnie rozwija, więc jest super. To, mili Państwo, tyle w temacie na dzisiaj. Widzę komentarzy, więcej nie ma. Także dziękuję wszystkim za oglądalność, dziękuję wszystkim za komentarze i do miłego zobaczenia w następnym filmie.